Kochana, Dymitry dzisiaj... Dymitry... Słyszycie?
Tak.
O, Dymitry dzisiaj pierwszy dzień w pracy. Zobacz, jak mu dobrze idzie jazda po tych zakrętach.
Akurat tego nie trzeba było mówić.
Nie ma strachu, stary, wytrawny kierowca.
No miejmy nadzieję.
Słuchaj, to jest tak zawsze na statku, czy w autobusie, czy jak widzisz załogę, że nie panikuje, to znaczy, że nie ma problemu.
Ale panika jest w środku.
Luzik. Luzik. Jak się wam tu podobało?
Super.
Super. Bardzo. Jest wow.
To może zacznę od tego, bo tutaj jeden pan taki zainteresowany po drodze chyba kamieniami. Eee, ponieważ to jest, to nie jest wyspa z wulkanem, to jest po prostu wulkan czynny, na którym żyją ludzie. Więc wszystko na tej wyspie jest pochodzenia wulkanicznego. Każdy kamień, każda skała, każdy kawałek piasku, czegokolwiek co to jest, to jest wszystko z lawy. Więc także wszystko, co widzicie tam pod tymi skałami wielkimi, tam co wiszą, co będziemy jechać, wszystko to jest lawa. Tu na prawo taka ładna, taki ładny kawałek lawy, więc po drodze też widzieliście. Lawa może być biał, e, mieć kolor od białej aż do czarnej, naturalne ziemskie kolory, nie? Nie jakiś tam różowy czy kapuściany, ale takie naturalne ziemskie kolory. Więc e, ogólnie ta wyspa od czterdziestu lat w ogóle się nie zmieniła. Wszystko tutaj jest... Wszystko tutaj jest, e, można powiedzieć, tak jak czterdzieści lat temu było, prawie. Ja sama przyjeżdżam na tą wyspę od dwudziestu pięciu lat i wszystko tutaj jest e, tak samo. W ogóle nie czuć żadnej zmiany. Oni próbowali taką tą e, dziewiczą naturę zatrzymać, dziewiczy charakter wyspy, tradycyjny charakter wyspy i myślę, że dobrze im się to udało. Natomiast od dwóch lat ten wulkan jest geoparkiem, parkiem geologicznym, czyli jest pod ochroną. Eee, ten wulkan Nisyros to jest jeden z mniejszych wulkanów na świecie, młodszych, natomiast jest to wulkan, który jest jedyny w swoim rodzaju na skalę światową. Drugiego takiego nie ma. Eee, jest pięć rzeczy, które go cechują i czynią właśnie takim cudem natury. Po pierwsze, tak jak mówiłam już wcześniej, jest to jedyny czynny wulkan w Europie, do którego krateru można zejść. Ten krater nazywa się Stefanos, ma trzysta trzydzieści metrów szerokości i dwadzieścia siedem metrów głębokości.
Po drugie, ten wulkan, tak jak mówiłam, jest jednym z najmłodszych, ma niecałe sto pięćdziesiąt tysięcy lat temu, lat. sto pięćdziesiąt tysięcy lat temu znajdował się całkowicie pod wodą i potem przez erupcję wypiętrzył się na wysokość osiemset metrów ponad poziomem morza. Był to taki zwykły, e, zwykła górka, osiemset metrów wysokości. sto pięćdziesiąt tysięcy lat dla wulkanu to nie jest dużo, jest to dzidziuś wulkan w porównaniu do innych. Natomiast ten krater, w którym byliście, to jest największy w Europie i jeden z największych na świecie. Czyli mamy jeden z najmniejszych wulkanów z jednym z największych kraterów. Do tego, po trzecie, jest to wulkan hydrotermalny. Co to znaczy? To znaczy, że pod spodem mamy te piekło z lawy. Ponad tym piekłem z lawy tam są takie pokłady gazów i ponad tymi pokładami gazów przez wyspę przepływają wody morskie. I od gorąca para wodna razem z gazami się wydobywa. Wulkan hydrotermalny, tak zwany biały wulkan, to znaczy, że wybuchy nie są już z lawy, ale z, gaza, z gazów i pary wodnej. Ostatni wybuch tego wulkanu miał miejsce w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku i był to oczywiście wybuch tylko gazów i pary wodnej. Ale podczas tego wybuchu powstały właśnie na środku wulkanu te otwory, na środku krateru. E, one nazywają się fumarole fachowo i gazy wydobywające się z tych fumarole mają od trzystu do tysiąca stopni Celsjusza. Dlatego tam jest ogrodzone. Pięknie zielono tutaj. W porównaniu do innych. To jest jedyny w Grecji czynny wulkan, który jest zielony. Następną rzeczą cechujący ten wulkan to jest ta nizina tutaj. pięćdziesiąt pięć tysięcy lat temu i czterdzieści pięć tysięcy lat temu były dwie ogromne erupcje wulkaniczne, które spowodowały zapadnięcie się środka tego stożka wulkanicznego. Ten centrum tutaj opadło siedemset metrów w dół. Teraz dno kaldery, tutaj dno tej niziny tutaj, znajduje się na wysokości sto metrów ponad poziomem morza. Eee, I taka nizina powstała właśnie w wyniku erupcji wulkanicznych, nazywana jest kalderą. I dlaczego kaldera jest taka specyficzna? Dlatego, że jeżeli weźmiemy wszystkie wulkany na całym świecie, i te na lądzie, i te podwodne, a ten zalicza się do podwodnych, zaraz wytłumaczę dlaczego. Więc jeżeli weźmiemy wszystkie wulkany, które istnieją na całym świecie, również te, które nie są już aktywne, a jest ich więcej niż tych aktywnych, to jest ich dziesiątki, dziesiątki, dziesiątki tysięcy. Natomiast na całym świecie, wśród tych wszystkich wulkanów istnieje niecałe dwieście kalder, czyli nizin takich jak ta powstałych w wyniku erupcji.
Ta nizina tu nazywa się Laki, co po grecku znaczy po prostu dziura. I mamy tutaj dziesięć kraterów w bardzo dobrym stanie. Tam się przyjrzyjcie, tam gdzie te jaśniejsze kolory, to są te inne kratery. Nie widać wszystkich dziesięciu, ale niektóre widać z nich, nie? Największy ten na samym środku, po lewej widać dwa, za tym żółtym pagórkiem tam jest jeden duży i za nim jeszcze jeden mniejszy. Także kilka z nich widać. Przyjrzyjcie się też kolorom. Przy wulkanie to jest tak, że im starsze pokłady tego wulkanu, tym mają ciemniejsze kolory. A im jaśniejsze kolory, to znaczy, że to są najno-, najmłodsze pokłady wulkanu. Dlaczego jasne kolory mamy na samym dole? Jest to oczywiście, one były na samym wierzchu, no i w, w wyniku zapadnięcia się opadły również te jasne kolory. Przed nami, nad nami teraz widać piękne kawałki lawy. I ostatnia rzecz cechująca ten wulkan i czyniąca go jedynym w swoim rodzaju, to jest fakt, że tutaj nie ma w ogóle wody pitnej, żadnej wody słodkiej, żadnej wody gruntowej, żadnej wody pitnej. Mamy pod spodem lawę, więc nie ma absolutnie żadnej wody słodkiej, tylko woda morska sobie przepływa przez ten wulkan. Pomimo tego ten wulkan cały rok na okrągło jest zielony. Tak zielony, jak widzicie tutaj, przyjrzyjcie się, aż do samego wierzchu góry rosną drzewa i rośliny. Tak zielono, jak widzicie teraz, to zimą, w okresie zimowym jeszcze bardziej zielono jest, bo wtedy dochodzi jeszcze trawa i jakieś mniejsze roślinki, ale jest to jedyny czynny wulkan w Grecji, który jest zielony. Jak to jest możliwe, zaraz wytłumaczę. Tylko zanim zacznę tłumaczyć, to powiem wam, że pomimo tak bardzo trudnych warunków i małego, małej powierzchni, bo to jest tylko niecałe czterdzieści, jakieś czterdzieści kilometrów kwadratowych, osiem kilometrów średnicy mniej więcej, prawie okrągła wyspa. Pomimo tego występuje tu ponad czterysta pięćdziesiąt gatunków roślin i żyje ponad czterysta gatunków zwierząt. I tu teraz widzicie dwie wioski, jedną tu przed nami, tam było widać, a jedną tam z tyłu, nie? To są jedyne dwie wioski w górach i jest jeszcze tylko jedna wioska na wyspie, ta nad morzem, koło której przejeżdżaliście, w tą stronę jadąc. I to wszystko. Mieszka w tej chwili tysiąc osób i znajdują się właśnie w mieście portowym i tych trzech wioskach. Te dwie wioski tu w górach, one są prawie wyludnione. W jednej mieszka, w tej tutaj mieszka osiemnaście osób, w tej tam dalej trzydzieści. Nad morzem mieszka jakieś dwieście i większość prawie się ponad siedemset osób w mieście portowym. Ale ze starożytnych czasów mieszkało tu na wyspie ponad dziesięć tysięcy ludzi. I wyspa była samowystarczalna. Jak to było możliwe? Pod każdym domem na tej wyspie, także tam w mieście na dole, Nie widać tego, ale jest cysterna do zbierania wody deszczowej. Natomiast jeżeli chodzi o żywność, to ludzie po prostu używali każdy możliwy kawałek, żeby coś e, jadalnego sadzić. I używali również tych tarasików. Te tarasiki to nie są wycięte przez ludzi, one powstały w sposób naturalny przez te erupcje wulkaniczne. I ludzie, używając tych tarasików, zbierali kamienie, odkładali na bok i w ten sposób powstały te murki z kamieni. I teraz po tych kamiennych murkach możemy zobaczyć, jak wysoko się wspinali ludzie, żeby uprawiać każdy najmniejszy kawałeczek ziemi. Więc jeżeli weźmiemy tylko dwie rzeczy, czynny wulkan, na którym mieszkają ludzie bez wody zielony, to już starcza, żeby y, uczynić ten wulkan jedynym w swoim rodzaju na skalę światową. A jeżeli dodamy do tego kalderę i krater, no to we wszechświecie jedyny w swoim rodzaju. Więc ze względu na aktywność wulkaniczną dookoła wyspy jest bardzo dużo gorących źródeł, tak zwanych wód termalnych. E, najbardziej znane wody termalne są, są w tej wsi Pali nad morzem. Tak jak wiecie, Hipokrates miał swój pierwszy szpital na Kos, Asklepion. I lecznicze właściwości tych źródeł termalnych były znane już za czasów Hipokratesa. A Hipokrates urodził się czterysta siedemdziesiąt lat przed Chrystusem. I od tamtej pory, wtedy jak miał y, ten swój szpital, to przypływał tu na tą wyspę z chorymi ludźmi. Używał także y, obsydianu do budowy narzędzi medycznych. Widzieliście tam na dole ten kamień obsydian taki czarny?
Nadal się...
Jak mamy wybuchy lawy, to zależnie od tego, jakie różne minerały się w niej znajdują i jak szybko ona stygnie, tworzą się różne kamienie. Najtwardszym kamieniem tutaj powstałym z lawy to jest obsydian. Obsydian to jest bardzo twarde szkło wulkaniczne o bardzo ostrych krawędziach i dlatego był używany do budowy różnych narzędzi. Później mamy różne inne kamienie, twardsze, miększe, a na koniec jak lawa się pieni i stygnie bardzo powoli, to tworzy się pumeks. Co to jest pumeks? Kamień, który, tak, dokładnie, super, służył przez długie lata do szorowania pięt. Co jest śmieszne, teraz młodzież w ogóle nie wie, co, co to pumeks, jakieś innych rzeczy używają do szorowania pięt. Wyszły też kremy różne, które zmiękczają, więc coraz mniej ludzi używa pumeksu, ale pumeks jest także bardzo dobrym środkiem izolacyjnym, jest używany w budownictwie, dlatego że jest to kamień, który ma dziurki, ma pory i pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent powietrza w sobie. Naukowcy twierdzą, że osiemdziesiąt procent Nisyros jest zbudowane z pumeksu.
Więc jak wiecie, my tutaj nie mamy zimy. Mamy dziesięć miesięcy lato i dwa miesiące prawie lato. Ponad dziesięć stopni plus. Ale w tej porze zimowej mamy tak zwany okres deszczowy, porę deszczową. Jak woda pada sobie z nieba, jak deszczyk pada, to woda nie spływa zboczami do morza, tylko wsiąka głęboko w te pory pumeksu i wtedy rośliny o bardzo głębokim systemie korzeniowym mogą dłuższy okres czerpać zapasy z tej wody i w ten sposób przeżywają ten okres suchy. I dlatego ta wyspa jest taka zielona. Tak jak mówiłam, jest to jedyny czynny wulkan w Grecji, który jest zielony. Pozostałe trzy wybuchają lawą i są spalone. Tutaj teraz widzicie te dwie wysepki, ta malusieńka na prawo to się nazywa Strongili. Strongili po grecku znaczy okrągła i jest to czynny stożek wulkaniczny. Tam jest krater bardzo duży na samym wierzchu, prawie trzysta metrów średnicy. Krater ma prawie tyle co cała wyspa. I dno tej wyspy, tego stożka znajduje się sześćset pięćdziesiąt metrów ponad pozio-, poniżej poziomu morza. I tak jak zau-, nie wiem, czy zauważyliście, tutaj morze z tej strony jest takie prawie granatowe, bardzo ciemne. Jak ktoś był po drugiej stronie, e, wyspy Kos na północ, to tam wody są bardziej turkusowe. To się wiąże z głębokością wody. Po tej stronie jest bardzo głęboka, więc wody są ciemniejsze. Po tamtej jest bardzo płytka, więc wody są dużo jaśniejsze. Ta druga wysepka z tymi białymi schodkami nazywa się Jali. Jali po grecku znaczy szkło. Dlatego, że po prawej stronie, na tym stożku po prawej stronie znaleziono obsydian. Wydobywano go, już się go nie wydobywa. E, ta wysepka składa się z dwóch stożków wulkanicznych, już wygasłych, natomiast bardzo różniących się od siebie. Tak jak mówiłam, po prawej stronie bardzo twardy z obsydianem, a te białe schody po lewej stronie to jest kopalnia Pumeksu. Ta kopalnia Pumeksu, ta wyspa, ogólnie obie te wysepki należą do gminy Nisyros i Pumeks stąd jest eksportowany do wszystkich, do wielu krajów na całym świecie. Nawet do Ameryki Południowej, Północnej, wszędzie. Tak jak tu mówiłam już komuś, rocznie wydobywa się około miliona ton pumeksu stąd. Widzicie też te kościółki tu przy drodze. Te kapliczki, one są bardzo typowe dla całej Grecji. Nieważne, gdzie się ruszycie tutaj po kraju, to zawsze znajdziecie je przy drodze, co parę metrów. Jak możecie sobie wyobrazić, one są w miejscach, gdzie zdarzyły się jakieś poważne wypadki. Czasami znajduje się zdjęcie jakiejś osoby w takim kościółku, to znaczy, że ta osoba w tym wypadku zginęła. Jeżeli nie ma zdjęcia, wszyscy przeżyli. I teraz na prawo widać wioskę Pali. Jest to jedyna wioska położona nad wodą, oprócz miasta portowego.
I jest to najmłodsza wioska na wyspie, ale żeby nie było, e, to nie jest taka młoda, bo pamięta czasy Hipokratesa. Właśnie to są te najbardziej znane źródła termalne, do których on przypływał z chorymi ludźmi. I jeszcze zdążę wam opowiedzieć, powiedziałam wam naukową wersję, jak powstała wyspa. Jest oczywiście jeszcze jedna grecka wersja, prawdziwa, jak powstała ta wyspa. Uczyliście się o wojnie gigantów z bogami greckimi? Słyszeliście o wojnie gigantów z bogami? Więc jak była wojna gigantów i bogów greckich, giganci to wiemy, byli synowie bogów i kobiet. Jeden z gigantów o imieniu Polywotys był synem samego Zeusa, więc był szybszy i silniejszy od innych gigantów. I Posejdon, bóg morza, gonił go przez wodę Morza Egejskiego z północy na południe, ale nie mógł go złapać. Więc mniej więcej na wysokości Kos się wkurzył i swoim trójzębem capnął kawałek Kos i rzucił w Poliwotysa, ale nie trafił. I tak powstała właśnie ta wyspa Jali. Więc się wkurzył jeszcze mocniej, większy kawałek kosu dziabnął i rzucił w Poliwotysa i trafił. I tak powstało Nisyros. I ten biedny Polywotys do dziś leży tam pod spodem i swoją złość i gorycz wysyła do góry w postaci siarkowodoru. Ja myślę, że to tylko tak pierdzi. Pewnie leży brzuchem do dołu i temu tam tak pachnie brzydko.
Taka prawda.
I jak patrzycie teraz, taką wersję słyszałam wczoraj od dziecka, że o ten Polywotys chyba leży do góry, do góry tyłkiem i pierdzi, temu tak tam śmierdzi. E, więc teraz jak patrzycie na mapę Kos, to tam w stronę Kefalos tam brakuje takiej, du-, takiego dużego kawałka, nie? No to wszystko wina Posejdona, nie wiecie, że się kiedyś rozsunęły lądy.
A czemu ten wulkan jest e, podwodny?
A, dlatego, że cały jego korzeń jest pod wodą i dlatego, że sto pięćdziesiąt tysięcy lat on znajdował się całkowicie pod wodą i później przez erupcję się wywietrzył.
Czyli poziomu, tak? Aha.
Więc nie jest to wulkan znajdujący się na lądzie, to jest wulkan znajdujący się pod wodą.
Okej.
A że wyrósł trochę ponad po taflę, to to się zdarzyło przez przypadek.
Ponad taflę to dlatego jest.
To go widzimy, ale jest to wulkan podwodny. Może jeszcze jakieś pytania interesujące są? Nie ma. No proszę, i prawie w porcie jesteśmy z powrotem.
Więc jak nie ma pytań, to powiem tylko, nie wiem, czy wszyscy wcześniej słyszeli, że w Grecji mamy ponad dwa tysiące zamieszkałych wysp i na każdej z tych wysp jest szkoła. Nieważne ile dzieci, nawet jeżeli jest tylko jedne, aż do matury. Na każdej wyspie jest lekarz domowy i na każdej wyspie jest jeden ambulans. Eee, karetka pogotowia. Ambulans. Ogólnie życie tutaj zimą jest dość ciężkie, dlatego że jak jest ten okres zimowy, to czasem wiatry dochodzą do dziesięciu Beauforta, albo dwanaście dni noc i dzień leje taka ulewa, że jak urwanie chmury. Więc, e, nigdzie stąd się wydostać nie można wtedy. Nawet zdarza się, że przez deszcze zamykane są szkoły. Tak jak w Polsce przez śnieg i mróz, tak tutaj przez deszcze. I na tej wyspie również jest jedna taksówka. Tą taksówką jeździ jedna pani, która mieszka tam w tej ostatniej wiosce Nikia. Ale jak się spóźnicie na autobus albo na, e, statek, to nie możecie zamówić taksówki, dlatego że pani co dzień od drugiej do piątej ma siestę i nie odbiera w ogóle telefonu. Ale jest taksówka na Nisyros.
To jest.
Więc, e, teraz w porcie, jak wysiądziecie, to proszę sprawdźcie, żebyście zabrali wszystkie swoje dzieci albo członków rodziny.
Czyli
A ja pragnę serdecznie podziękować za miłą wycieczkę ode mnie, od Dimitrisa i oczywiście od naszego biura, biura Harriet Travel i życzymy Wam miłych wakacji dalej, miłego czasu potem w domu czy w pracy, a przede wszystkim dużo zdrowia. Dziękuję bardzo. I tu dziękujemy.
Dziękujemy. Dzięki.
I tutaj mamy koszyczek na napiwki. <laughs> Dzięki. Tutaj mamy koszyczek na napiwki dla naszego miłego kierowcy, więc jeżeli e, macie jakieś drobne, to możecie mu to wrzucić, będzie szczęśliwy, a w zamian możecie poczęstować się cur- cukierkami. Dziękuję bardzo.
Już coś.
Telefon mój w kraterze został? Nie, jest. Ach, ile razy. To w barze tu w porcie zostawię, to w restauracji tam u Wenkosa, to w kraterze.
Jest poniedziałek,
A mój szef tylko lata za mną.
Pierwszy. Nie, no, trzeci, trzeci. Pierwszy do do. No to już była.
Szkoda, pani to szybko. Idź do babci.
No tak, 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 do babci to zrzucę.
To pogadaj się
No i Natalia pogadasz, to idź do babci.
Ciekawe, czy mi frajerem przelało wreszcie te cztery tysiące.
Aha, a do kiedy, której
Do której bierzesz
No, w tygodniu na pewno.
Też to jest pięć razy.
Tak? Bo nic nie mówiłem. Ciekawe, czy po czy na
Jeszcze
To jest.
Ma ήρθε το πειρατικό θέμα. Το πειρατικό σήμερα ανάποδα ήταν. Το πρώτο ήρθε εδώ και μετά πάει για ακολουθήσει.
No tak.
Έβλεψε, λέει, αγκύρα και πήγε ο καπτέν την και τους έφερε.
Nie, spokojnie mówiłem, tak, tak. Już zestresowałeś mnie. Ja też muszę po angielsku gadać jeszcze. Gościu, się tak.
Ja już nie gości się słyszałem, też tak. Zakryte, że tyle samo spokojnie, strasznie się czuję wcześniej. Raz, ale się
No, to. Ja nie wiem, ja się bardzo... Jest taki nie robię. Nie, no to chyba jakby co. To jest bardzo potrzebne jest, tak się otwieracie na wiesz.
Ja wiesz, cały czas się wydaje, że coś się, wiesz, coś się wydarzy, zawsze będzie, że już zrobiło dobre wejście do zobaczymy. Aczkolwiek jest to
A ty
ona się
Nie.
Daj Boże,
No
ale cieszę się, że
Panie, tak rozmowy.
Łóżko nie trzeba na
Tak, panie. Dobra, dobra.
siadamy Francja z
No. No, coś tam napisał.
No to najlepszy
No.
Odkrywał mnie. Tego?
pięćset jest, trzeba pięćset.
A kiedy wypływamy?
No trzeba.
Dobra, teraz.